Przyszłam na świat w Wilkowszczyźnie koło Grodna szóstego czerwca tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku. Byłam polską pisarką epoki pozytywizmu, pochodzącej z dość zamożnej rodziny. Moje utwory przetłumaczone zostały na blisko dwadzieścia języków. Bardzo dobrze znałam się i utrzymywałam kontakt z Marią Konopnicką. W czasie Powstania Styczniowego byłam łączniczką partyzantów, odpowiedzialną za zaopatrzenie powstańców w żywność. Ważną i znaną moją powieścią jest Nad Niemnem, w którym widać dosadnie pozytywizm. Zapraszam serdecznie do wysłuchania jej fragmentu. Eliza Orzeszkowa.
Dzień był letni i świąteczny. Wszystko na świecie jaśniało, kwitło, pachniało, śpiewało. Ciepło i radość lały się z błękitnego nieba i złotego słońca. Radość i upojenie tryskały z nad pól porosłych zielonym zbożem. Radość i złota swoboda śpiewały chórem ptaków i owadów nad równiną w gorącym powietrzu. Nad niewielkimi wzgórzami, w odkrywających je bukietach iglastych i liściastych drzew. Wśród tej wesołej przyrody ludzie dziś także byli weseli. Mnóstwo ich ciągnęło po drogach i miedzach. W porze, kiedy ten ruch znacznie już stawał się mniejszy, na równinie, z dala od tu i ówdzie jeszcze ciągnących gromad, ukazały się dwie kobiety. Szły one z tej samej strony, z której wracali inni, ale zboczyły znać z prostej drogi i chwilę jakąś przybyły w jednym z rosnących na wzgórzach borków. Było to przyczyną ich spóźnienia, tym więcej, że jedna z nich niosła ogromną więź leśnych roślin, które tylko co i dość długo zapewne zrywała. Druga kobieta zamiast kwiatów trzymała w ręku niepospolitej wielkości chustę, która za każdym jej szerokim i zamaszystym krokiem, kołysząc się wraz z długim ramieniem, powiewała jak sporej wielkości chorągiew. Z dala to tylko widać było, że jedna z tych kobiet miała w ręku pęk roślin, a druga szmatę białego płótna. Z bliska uderzały one niezupełnie zwykłą powierzchownością.
Ot tu, powiadam ci, w tym samym miejscu pomiędzy tymi wzgórkami te głupie chłopy wzięli mnie za cholerę. No może nie wierzysz? Hm, słowo honoru. Prawdę mówię. Jeszcześ wtedy nie była w Korczynie, jeszcze mała byłaś, bo, bo było to właśnie wtedy, kiedy ojczulek twój z tą Francuzicą romansował. O, wieczna głupota moja.
Co tam? Niech ciocia na to nie zważa. Ja wiem dobrze o wszystkim i z przeszłością oswoiłam się zupełnie. Przecież ciocia nie przez złośliwość pewno. Co tam? Jakże to było z tą cholerą?
Ot jak było. Z kościoła wracałam tak jak i teraz, a śpieszyłam bardzo, bo Emilka była chora i goście mieli na obiad przyjechać, więc leciałam co tchu wprost przez pole, które wtedy ugorem stało, przez puste zagony. Co dam krok, to półtora zagona przesadzę, wprost jakbym nad ziemią leciała. A miałam na sobie zieloną suknię, e, jeszcze wtedy kolorowe suknie nosiłam. Kapelusz taki odsłomkowy zdjęłam i dla ochłody machałam nim sobie przed twarzą. Uff, nie mogę.
I cóż się stało potem?
A cóż, wieczna głupota ludzka. Powiadam ci, Justynko, że ludzka głupota to wielki i wieczny kamień. Większy on jeszcze od ludzkiej złości. Już ja to wiem, bo był czas, że i sama tak uderzyłam się o swoją własną głupotę. Uff, nie mogę.
Przecież cioci te niemądre gadania nic nie zaszkodziły.
Tak myślisz? <laughs> Wiecznie to samo. Nikt nie uwierzy w to, czego sam nie doświadczył. <laughs> Nie zaszkodziły. Pewno nie zjadły mnie one, ale ukąsiły. Czy ty myślisz, że to miło być wziętą za cholerę? Nie byłam ja wtedy tak stara. Dwanaście lat temu miałam lat trzydzieści sześć.
Więc teraz czterdzieści osiem?
A ty może myślałaś, że sześćdziesiąt. <laughs>
W tej chwili za rozmawiającymi rozległ się turkot powozu. Droga była w tym miejscu wąska, zeszły więc na stronę. Widziały też, że obaj mężczyźni, spostrzegłszy je, podniosły nad głową czapki, a jeden z nich, nawet przechylając się nieco ku nim, zawołał.
Święte panny, Marto i Justyno, módlcie się za nami, ha, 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 ha.
Marta rozżarzonymi oczami i machając ku powozowi swą białą chustą odkrzyknęła.
A modliłam się, modliłam, aby Bóg panu rozum przywrócić raczył.
Wykrzykowi temu odpowiedział z oddalającej się szybko powozu wybuch śmiechu. Widocznie basowy i ochrypły głos Marty przedrzeźniającego.
Justynko, straszną melancholiczką jesteś. Czemu nie robisz tak, jak i inne panny? Z łaski wuja i wujenki korzystaj. Strój się, kiedy cię stroić chcą. Baw się, gdy tylko zdarzy się okazja. Mistrz się do kawalerów, a może którego złapiesz i za mąż wyjdziesz, ha? <laughs> Słowo honoru, czemu ty tak nie robisz?
Justyna nie odpowiadała. Szła prosto i równym krokiem jak wprzódy, tylko w rozpalonych i zamyślonych jej oczach błysnęły łzy.
<laughs> Melancholiczką jesteś i dumna, jak księżniczka.
O, niech ciocia tak nie myśli.
Ja ani kłamać, ani udawać nie chcę. Prawda, że zawsze łamię sobie głowę, aby mnie i ojcu tych kilku własnych naszych groszy na odzienie przynajmniej wystarczyło. Dawno już odechciało mi się ich strojów i zabaw, ich poezji i ich miłości. Żyję tak jak oni wszyscy, bo skądże sobie wezmę innego życia? Ale jeżeli mogę zrobić co inaczej niż oni, po swojemu robię i nikogo to obchodzić nie powinno.
No, a myślisz, że ty jeszcze czasem o tym mazgaju? Serce boli jeszcze czasem.
Nie.
Z krótkiej tej odpowiedzi poznać można było, że panna Justyna mówić nie chce o przedmiocie przez starszą jej towarzyszkę zaczepionym. Tylko już wszelki cień uprzedniego ożywienia zniknął z jej twarzy. Wtem na drodze za dwoma idącymi kobietami zaturkotały znowu koła, tylko nieco inaczej niż wprzódy. Zbliżenie się jego dałoby znać o sobie przez unoszący się żeń wielki gwar głosów. Napełniało go towarzystwo liczne. Marta w kierunku jadących machnęła swą białą chustą i niezwykłe u niej przyjaznym głosem krzyknęła.
Dobry wieczór, panie Bohatyrowicz, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry, Dobry wieczór.
A skądżeś to pan wziął tyle dziewcząt?
Po drodze jak poziomki uzbierałem.
Piechotą, proszę pani, szłyśmy, ale on nas napędził, tośmy mu kazały, aby nas zabrał.
Oho, kazały.
A jakże, czy nie mam prawa jemu nakazywać? Jaż jego strzeszna siostra. Dla siostry szacunek mieć powinien.
Justyna z zaciekawieniem i figlarnością w oczach, z rozchylonymi w uśmiechu ustach, podskoczyła i gestem wesołym, który by nawet wykwintnemu oku mógł wydać się rubasznym, rzuciła na jadące kobiety swoją więź gałęzi kwiatów. Wybuchnęły śmiechem. Dziewczęta chwytały rozsypane kwiaty i niektóre z nich wołały. Dziękujemy, dziękujemy panience.
Dziękujemy, dziękujemy panience.
Woźnica zamyślił się o czymś tak bardzo, że aż głowę, którą przedtem wysoko trzymał, trochę pochylił. Dwie kobiety iść znowu zaczęły. Marta mówiła.
Ten Janek Bohatyrowicz na pięknego i dzielnego chłopaka wyrósł. Znałam go dzieckiem. Znałam ich kiedyś wszystkich. Kiedyś. Dobrze i z bliska.
Wtem wzniósł się czysty i silny głos męski, z całej szerokiej piersi śpiewający strofę starej pieśni.
Ty pójdziesz górą, ty pójdziesz górą, a ja doliną. Ty zakwitniesz różą, ty zakwitniesz różą, a ja kaliną. Ty pójdziesz drogą, ty pójdziesz drogą, a ja łozami. Ty się zmyjesz wodą, ty się zmyjesz wodą, ja mymi łzami. Ty jesteś panną, ty jesteś panną przy wielkim dworze. A ja będę księdzem, a ja będę księdzem w białym klasztorze.
Ot, w pieśni jest będziesz, nie jesteś. Dlaczego on śpiewa jesteś? Przerabia sobie stare pieśni błazen.
Justyna uwagi tej nie słyszała. Gorący płomień przemknął w jej oczach.
Pyszny głos.
Z daleka już przepłynęła jedna jeszcze strofa.
A jak pomrzemy, a jak pomrzemy, każemy sobie złote litery, złote litery wyryć na grobie.
A koniec tej pieśni znasz? Naturalnie, że nie znasz. Teraz już jej nikt oprócz nich nie śpiewa. A kto tam przyjdzie albo przyjedzie, przeczyta sobie. Złączona para, złączona para leży w tym grobie. Ot, jaki koniec.
Wóz napełniony wiejskimi dziewczętami wtoczył się pomiędzy szare domostwa i gęste ogrody wsi, długim sznurem rozciągniętej nad brzegiem wysokiej góry, u której stóp w falach swych błękit nieba i ciemny bór, odbijając, płynął cichy, spokojny Niemen.